Cześć kochani, tutaj Ema. Tatam! Przyszła moja nagroda. Nagroda, którą wygrałam w Candy. Jestem bardzo ciekawa, co to jest, bo szczerze mówiąc wiem tylko, że to było coś Gorjuss, jakaś torba, ale dokładnie, ponieważ nie jestem taka za bardzo w Gorjuskach, nie wiem, nie mogłam ze zdjęć wywnioskować, co to dokładnie jest. Dzisiaj przyszło, jak widzicie, już trochę otworzyłam, żeby teraz nie szeleścić i zobaczymy teraz razem. Wow! Gorjuski! A! Ach, to jest taka torba. Zaczniemy od początku. To jest najpierw ta z konikiem na koniu. Miała być właściwie o, o, o steplach, tam nie było mowy. Ładna jest. I ta syrenka. A też jest bardzo ładna. Chyba zacznę lubić gorjuski, dziewczyny. <laughs> Czekajcie, wyciągnę tą kartkę. Piękna. I teraz tadam, moja nagroda. O, to jest skóra. Jaka fajna. Bardzo, bardzo, bardzo delikatna. To jest torba na przyrządy. Tutaj można powkładać stemple na przykład. Tutaj na przykład ołówki, pędzle. I tu ma jeszcze takie trzy małe kieszonki. I można to też powiesić. Albo jako kosmetyczka można używać. Nie, tu jest pokazane na przyrządy. Nożyczki, trochę papieru, linijka, gumka. Fajna. No, <laughs> chyba się docieszę. Wiem, że mówiłam, że życzę komuś innemu, życzyłam też komuś innemu, ale chyba jej nie oddam. <laughs> Chyba mi się podoba. Bardzo fajna, nie umiałam sobie pod tym nic wyobrazić. Patrzcie, jaka fajna. A ponieważ pierwszy raz coś wygrałam w ogóle z Gorjuss i w ogóle coś wygrałam. Przepiękna.
Tak, tu można powkładać takie mniejsze. Gdzie jest moja... O, washi tape można tu włożyć. Markery. A tutaj papiery po prostu. Jak na warsztaty się jedzie na przykład. Bardzo ładna. A to takie prawie przeźroczyste, tak że będzie widać. To poczekajcie. No, nie będziemy tutaj szaleć, nie? Jak już Gorjuss, to jak już Santoro, to włożymy Santoro papier, nie? Proszę bardzo. Stemple się teraz tutaj nie zmieszczą. No ale jakoś sobie poradzimy. Bardzo, bardzo ładna. Dziękuję Ci bardzo, Kingo. Bardzo się cieszę, że mogłam udział wziąć w tym wyzwaniu i bardzo się cieszę, że zrobiłaś właśnie candy, w który, candy, w którym trzeba było coś zrobić, a nie tylko lajkować. I życzę Ci następnych subskrybentów. I dziękuję bardzo za piękną nagrodę. Będę strzec jak oka w głowie. To bardzo mi się podoba. <laughs> Bardzo się cieszę. No i oczywiście za te godziuski bardzo też Ci dziękuję. Co już właściwie niepotrzebne było, ale są też przepiękne. Co, to by było, to by było wszystko. Chciałam Wam po prostu pokazać. Teraz mogę pokazać też całą pracę. Dołączę to do tamtego filmu i dziękuję Ci bardzo.